Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Szpanów i Dzbanów, w którym dowiecie się m.in. o tym, kiedy oglądać czerwcowe bootydy, dlaczego Apple pozwało szwajcarskich producentów jabłek oraz dowiecie się o najnowszej wizualizacji przygotowanej przez NASA, która pokazuje emisję CO2 na Ziemi. Zapraszam do oglądania. Zaczniemy jednak od słynnych rysunków z Nazca oraz tego, co mają wspólnego ze sztuczną inteligencją. Sztuczna inteligencja wykorzystywana jest obecnie na wiele różnych sposobów. Pomaga również naukowcom, czego najlepszym przykładem jest odkrycie dokonane przez zespół badaczy z IBM Japan i Yamagata University. Wykorzystując maszynowe uczenie, znaleziono 4 niewidziane wcześniej rysunki z Nazca. Największy z nich ma aż 78 metrów długości. Rysunki z Nazca od ponad 100 lat przyciągają uwagę naukowców z całego świata, którzy próbują rozwikłać zagadkę gigantycznych geoglifów. Do tej pory odkryto ich ponad 1500, a największe z nich mają nawet 300 metrów. 4 nowe rysunki z Nazca, znalezione przez japońskich badaczy, są mniejsze, ale i tak wzbudziły one spore zainteresowanie świata nauki. Jak w ogóle udało dokonać się tego odkrycia? Z informacji przekazanych w artykule w magazynie Journal of Archaeological Science wynika, że naukowcy wykorzystali podstawową technikę związaną z SI, czyli uczenie maszynowe, które umożliwiło analizę zdjęć lotniczych płaskowyżu Nazca. W dalszym etapie prac badacze doszli do wniosku, że taki sposób aż 21-krotnie przyspiesza interpretację fotografii w porównaniu z dotychczasowymi metodami. Naukowcy, choć mają pewność, że za stworzenie rysunków z Nazca odpowiada człowiek, dalej nie wiedzą, w jakim celu powstały. Geoglify są widoczne dopiero z nieba, a Indianie zamieszkujący tamtejsze tereny opracowali je między 500 rokiem przed naszą erą a 500 rokiem naszej ery. Przedstawiają one figury geometryczne, zwierzęta czy rośliny. Czerwcowe bootydy to rój meteorów związany z krótkookresową kometą 7P Pons Winnecke, który charakteryzuje się przede wszystkim niską prędkością. Pojedyncze elementy lecą z prędkością 18 km na sekundę, dzięki czemu na niebie powstaje niesamowity świetlny spektakl. Czerwcowe bootydy są obserwowane regularnie od początku XX wieku, a już wkrótce będzie można je podziwiać na nocnym niebie również w Polsce.
Aktywność czerwcowych Bootydów notowana jest od 22 czerwca do 2 lipca, ale maksimum tego roju meteorów przypada na 27 oraz 28 czerwca. Wtedy poruszających się po nocnym niebie elementów będzie najwięcej. Istnieje również szansa na pojawienie się tzw. bolidów, czyli wyjątkowo jasnych meteorów, które w odpowiednich warunkach tworzą niesamowity efekt. Radiant czerwcowych Bootydów, czyli punkt, z którego pozornie rozchodzą się drogi meteorów, znajduje się na północnym niebie w gwiazdozbiorze Wolarza. Opisywane zjawisko astronomiczne będzie można obserwować gołym okiem, ale konieczne jest do tego czyste niebo. Dobrze jest się też wybrać za miasto, by światła i latarnie nie przeszkadzały w obserwacji. Drony w Ukrainie wykorzystywane są zarówno przez siły obrońców, jak i wojska rosyjskie. Żołnierze wykorzystują je do obserwacji, korygowania ostrzałów artyleryjskich czy przeprowadzania bezpośrednich ataków. Niestety w wielu przypadkach przeprowadzanie takich operacji odbywa się kosztem samych bezzałogowców. Ukraina każdego dnia traci na pierwszy rzut oka zatrważającą liczbę dronów, a Amerykanie, nauczeni doświadczeniem Ukraińców, chcą jakoś temu zaradzić. Armia USA opublikowała ogłoszenie, w którym zachęca mniejsze firmy cywilne do przedstawiania swoich projektów mini-dronów zdolnych przenosić małe, do 500 gram, ładunki wybuchowe, które byłyby zrzucane na pozycję wroga. Amerykanie pracują już nad aparatem przenoszącym i zrzucającym granaty ręczne M67 wykorzystywane przez piechotę, a nowe rozwiązanie zakłada użycie małych, bezzałogowych z listy Blue UAS. Znajdują się tam zarówno drony ze skrzydłami, jak i aparaty z wirnikami. Nowo powstałe minidrony mają naśladować cywilne bezzałogowce wykorzystywane przez Ukraińców do unieszkodliwiania umocnień, pojazdów wojskowych czy pojedynczych żołnierzy i mają być tańszą alternatywą dla amunicji krążącej. Zgodnie z nowym zamówieniem drony miałyby być używane przez żołnierzy w jednostkach zmechanizowanych na szczeblach od kilkunastoosobowego oddziału do poziomu brygady, czyli około 3 do 4 tysięcy żołnierzy. NASA udostępniła wizualizację obrazującą poziom zanieczyszczenia ziemskiej atmosfery. Za pomocą kolorów wyszczególniono różne źródła emisji CO2 w różnych miejscach świata.
Na czerwono oznaczono dwutlenek węgla pochodzący z przetwarzania biomasy, a barwa pomarańczowa, której jest najwięcej, symbolizuje gaz cieplarniany generowany w wyniku spalania paliw kopalnych. Kolorem niebieskim i zielonym zaznaczono dwutlenek węgla, jaki produkują rośliny oraz zwierzęta żyjące odpowiednio w oceanach i na lądzie. Na wizualizacjach zaznaczono również, co w ciągu roku pochłania CO2. Niebieskie i zielone punkty pokazują lasy i organizmy wodne pochłaniające szkodliwy gaz w procesie fotosyntezy. Stopień emisji w różnych częściach świata uzależniony jest oczywiście od pory roku, ale głównymi źródłami CO2 na Ziemi są przede wszystkim silnie zaludnione i uprzemysłowione regiony znajdujące się m.in. w Azji. Głównym źródłem emisji CO2 jest wspomniane już spalanie paliw kopalnych. Mimo rosnącej popularności odnawialnych źródeł energii, wiele państw ciągle korzysta z tradycyjnych elektrowni węglowych produkujących miliony ton dwutlenku węgla rocznie. Apple słynie z tego, że bardzo dba o swoją markę i jej rozpoznawalność. Problem w tym, że czasami objawia się to w bardzo absurdalny sposób, o czym przekonała się niedawno organizacja Fruit Union Suisse. To założone 111 lat temu przedsiębiorstwo zrzeszające farmerów zajmujących się produkcją i przetwórstwem owoców obawia się, że przez działania Apple będzie zmuszone do zmiany swojego logo. Fruit Union Suisse jest największą i najbardziej rozpoznawalną organizacją zrzeszającą producentów owoców w Szwajcarii. Jej logo jest rozpoznawalne i kojarzone w całym kraju. To proste, czerwone jabłko z charakterystycznym białym krzyżem, który znajduje się też na fladze Szwajcarii. Taka identyfikacja graficzna nie spodobała się Apple, które chce, by Szwajcarzy zmienili swoje logo. Apple próbowało zabezpieczyć ogólny znak towarowy jabłka w Szwajcarii już w 2017 roku, głównie w kontekście sprzętu elektronicznego i usług cyfrowych. Częściowo sąd przychylił się do tego wniosku, wskazując, że Apple może mieć prawa do znaku dla niektórych towarów. W przypadku reszty takiej zgody nie było, co oczywiście doprowadziło do złożenia apelacji przez prawników firmy. Jimmy Mariethoz, prezes Fruit Union Suisse, obawia się, że w przypadku wygranej jego organizacja będzie musiała zmienić logo. Zastanawia się nad logicznością działań Apple. Nie chcemy konkurować z Apple, nie mamy zamiaru wchodzić w to samo pole co oni. Trudno nam to zrozumieć, ponieważ to nie jest tak, że próbują chronić swoje nadgryzione jabłko. Ich celem jest tutaj posiadanie praw do rzeczywistego jabłka, co dla nas jest czymś prawie uniwersalnym, czymś, co powinno być bezpłatne dla wszystkich.
Ciekawostką jest to, że Apple zwykle rejestruje czarno-białe logo, co według ekspertów w temacie prawa własności intelektualnej daje mu ogromne pole manewru przy ewentualnych pozwach. Na decyzję szwajcarskiego sądu trzeba będzie poczekać co najmniej wiele miesięcy, w czasie których Fruit Union Suisse nie może być pewne swojej przyszłości. Stawką są miliony dolarów, które po ewentualnej wymuszonej zmianie trzeba byłoby zainwestować w rebranding.